Cześć dziubaski, słuchajcie, no nie wytrzymałem, muszę wam się pochwalić, że sobie ściągę wziąłem. E, dobrze, że, e, że ją mam i że Annę mam, bo, bo Długo by i, i, i długo by mówić, czemu dobrze, że mam Annę. No zobaczycie zaraz w dalszej części filmu. Słuchajcie, jak widzicie, są nowe baniaczki. I teraz słuchajcie, tu mamy dwieście osiemdziesiąt litrów. Tu, tu, tu trzysta piętnaście litrów. Tu, tu na dole jeszcze na tej półce, słuchajcie, e, są plany, bo Anna stwierdziła, że tu jednak będzie jakieś inne akwarium. E, tu słuchajcie, mamy co? Co tu, co tu mamy? W ogóle fajne te baniaki powychodziły. Tu mamy trzy razy, słuchajcie, sto osiemdziesiąt. Tu, tu jest ten Mietek. Tu. Mamy trzysta osiemdziesiąt. A, a tu to, co widzicie, tu jestem. To słuchajcie, są trzysta trzydzieści pięć. Tam jeszcze w końcu dojdzie dwieście siedemdziesiąt bodajże. Tak, tam będzie dwieście siedemdziesiąt. No i moja żona wpadła na magiczny plan. Co by tu nie było pięćdziesiątek. Eee, więc słuchajcie, no co, czekajcie, trochę was odkręcę. Eee, skoro Anna mówi, że ma nie być pięćdziesiątek, no to tych pięćdziesiątek pewnie nie będzie. Eee, czyli tak, wymyśliła sobie Anna tak, eee, że pan Arek zrobi tak, że tę półkę, tę półkę da. I wtedy mamy dwa wysokie baniaki, tak? Bo słuchajcie, o ile waga będzie chwilę trzęsło i zniknę pewnie z pola widzenia. E, o ile... Dobra, nie ma mnie. E, jestem. O ile, słuchajcie, te baniaki są rewelacyjne, bo są mocno nietypowe, czyli duża powierzchnia dna, nieduża wysokość. Oczywiście mogliśmy przerabiać te regały, ale raz, żeby się nie chciało. I tu mówię szczerze. Dwa, że uwielbiam jamniki, tak? I mam trochę nawet na nie pomysłu na te niższe akwaria. Szczególnie, szczególnie fajnie, wydaje mi się, będą nadawać się do biotopów rzek. Słuchajcie. Także no tu jest, tu jest w sumie fajnych sześć sztuk. Tak jak mówiłem, trzy razy sto osiemdziesiąt, trzy razy sto trzydzieści pięć. Tu gdzieś będą paletki pewnie tu w tej trzysta piętnaście. W trzysetce zobaczymy. Flowerhorn pójdzie na dół i tu, tu jest kwestia zrobienia fajnego baniaka, takiej większej może kostki, sto dwadzieścia, zobaczymy. A tu, tu słuchajcie, wywędrują te pięćdziesiątki i wejdą dwie trzysetki. To będą takie sto dwadzieścia na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To już właśnie sobie postanowiłem.
No więc co, szalejemy dalej. Myśleliśmy, że będzie koniec. Wy myśleliście, że, że będzie koniec, a końca nie będzie, jak to u Kulesiów. E, więc trzymajcie kciuki. Akwaria na szczęście pięćdziesiątki już sprzedane. E, Emil pewnie się ucieszy. Kupiliśmy takie fajne pojemniczki. Mam nadzieję, że kolor Wam się podoba. Zobaczcie, jak będzie pięknie. No. Dojdą te maskownice. I tyle. I tyle na razie z fishrumku. Tam musimy upchnąć trzysta pięćdziesiąt litrów. I nie wzięliśmy za nią pod uwagę tego, jak my to zrobimy, więc trzeba będzie tak, paletki wyprowadzić. Jak wyprowadzimy paletki, to zdejmiemy tą półkę i pewnie włożymy to akwarium od góry. I dopiero z powrotem włożymy tą dwusetkę, czyli będzie co robić. Jak widzicie, już nie ma żadnych kabli na ścianach. Chodzi sobie tylko wentylatorek. Tu czyściusieńko. No tam jeszcze jest burdel, ale tam nie skończyliśmy przez to, że są paletki. Ale to dosłownie dzień, dwa. Ale tu już jest, słuchajcie, pięknie. Kabelki pochowane właściwie wszędzie. Dojdą maskownice od frontów, poprzykręcamy listwy, umyjemy szybki i będzie pięknie. Anna, będzie pięknie?
Będzie pięknie.
Powiedziałem, co powymyślałeś z pięćdziesiątkami.
Dobrze.
Mam nadzieję, że wytrzymają tak jak i ja z tobą.
<laughs> Dadzą radę.
No, słyszeliście, kochani, mamy dać radę. Dobra, wiecie co? E, idę coś zjeść, bo już padamy na pysk, a wy obejrzyjcie sobie, jak to wnosiliśmy do środka w wielkim skrócie. Trzymajcie się, hejka.
Oła.
Działa.
A weźmiesz nożyk?
Wezmę nożyk. O, chyba teraz mnie nie złapał, wiesz?
Kręci?
Pięć.
Tu spokojnie, bo się tutaj Serio?
Źle zrobiło. Spokojnie.
Spokojnie.
To podniosę. Jak my to schodzimy? To ja nie mam zielonego pojęcia, jak ten nas już zgubił.
No widzisz.
Uważaj.
Uważaj na ręce, bo tam jest ten.
No przewidziałem, że dupę muszę zmieścić. Czekaj, no masz. Ale nie, to już tak. Kurwa. Próbuję troszeczkę przesunąć do przodu. Tak jak teraz tylko do przodu. No dobra.
No.
Chyba nie spróbuję do siebie. Dobra, a ty zobacz, czy to w ogóle dasz radę. To była Magika? No była jeszcze. Masz ciężko tą głowę jeszcze.
Nie zapomnij.
To jest ten wyższa.
To jest na dół.
No wiem, no. Jeszcze tyłem przyszło. Chcesz odstawić na dół?
Dawaj, dawaj.
Jeszcze kurwa kamień jakiś. Przepraszam.
To jest kamień. Ci wybacz. Na nogę postaw. To będzie ciężko, no ale ja już do ciebie biegnę.
Dobra, to wciskaj tam.
Dobra, ja już trzymam, już puszczaj.
Wsuwaj.
Tu chodź będziesz, bo ja już trzymam, a ty teraz celuj, żebym ja nie uderzył.
Idź tam już sobie.
O maluciu.
Dobra, idź tam.
O maluciu. Ależ ty jesteś dziewczyna silna. Dzielna, to jestem pod wrażeniem. Dobrze. Jeszcze kawałek, uważaj.
Damy radę. Czekaj, czekaj, poczekaj. Bo ja muszę tak właśnie wziąć teraz sobie. Czekaj.
Jeszcze kawałeczek.
Czekaj, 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 czekaj. O, tam pilnuj.
Dobrze jest. Teraz chodź. Ja już to trzymam, bo to nie jest ciężkie, tylko...
Coś ty zrobił. Źle zrobiłeś.
Co to? Czekaj, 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 czekaj.
Buja się coś.
Dobra, zaraz zobaczymy. Ocenię, kochanie.
Niepotrzebnie wchodziłeś pod spód.
Nie, no przepraszam.
Jeszcze gorzej, bo aż mnie...
To zupełnie, bo ja chciałem cię ratować, bo ty miałeś w pewnym momencie taką...
A mi się w tym akwarium wbiło wtedy tu. Zobacz.
Nie, nie.
I nie mogłam oddychać.
No właśnie.
Może by tak, że styropian po prostu, wiesz co? Jak ciągnęliśmy, to...
Nie, to jest po prostu tak krzywa ściana, że akwarium mi doszło.
A tam jeszcze nie. No ale buja się czy coś? Nie.
No ale nie wiem, czy... Troszkę wystaje, wiesz. No w ogóle to w powietrzu wisi, ty.
Pręży, o, znowu zdjąć listwę? No tu jest ładnie.
A, dobra.
A, listwa nam się podgięła. No i jest super już.
<laughs> Co nie?
No owszem, jest ściana trochę krzywa.
No tak, ale bez przesady.
Ale nam się, no widzisz. Nie, no teraz jest dobrze.
Teraz git, bo aż byłem przerażony, ja też.
O Boże, jak się przestraszyłem. Ja też.
High five, mama.
O Boże.
Słuchajcie, każdemu życzę takiej żony, żeby trzysetki dała radę tak wysoko wrzucić. Dzięki ci, kochanie. Normalnie nie wiem, co ci zrobię i jak ci zrobię, jak będziesz chciała.
Ale mamy to.
Mamy to. Dobra, pokażę wam, kochani, z ręki. Słuchajcie, jak to wygląda. Wygląda. Oczywiście jeszcze będą maskownice i cała reszta. Ale jest bajka. Jest bajeczka. Tu oczywiście będą białe paski z pleksji. E, natomiast no, baniaki są od frontu, nie widać, że są duże. Natomiast one są, zobaczcie, jak głębokie. Tak? To są takie naprawdę fajne wanny. A powiem wam szczerze, że morda mi się cieszy, jak... No co wam będę mówił, też by wam się cieszyła. Też by wam się cieszyła. E, co będzie gdzie? Nie mam zielonego pojęcia. Na pewno w jednym będą, e, w jednym z tych baniaków będą paletki, pewnie w tym, bo to, to raczej wysokościowo im będzie odpowiadać. E, no coś tu na pewno pokazowego. Nie wiem, zgłupiałem, słuchajcie. Dobra, e, pocieszę się trochę, a, a do was wrócimy za chwilę, poopowiadamy co tam, jak tam. Jeszcze brakuje jednego zbiornika, nie dojechał, e, który pójdzie tam e, w róg, w kąt tak zwany.
Nie wiemy jak.
E, jeszcze nie wiem, jak go tam w ogóle wsadzimy, bo, bo nie wiemy. A też będzie potworkiem. Ponad trzysta litrów. No trzymajcie kciuki, kochani. Trzymajcie kciuki, bo ja jestem e, lekko tam, tamtym baniakiem przerażony. Tu będą pięćdziesiątki, ale, ale nie tak jak stoją, e, bo, bo, bo to za dużo, chociaż teraz jak na to patrzę, to czemu nie? <laughs> Nie, już obiecałem koledze. Dobra, trzymajcie się, kochani, tu zamówimy pewnie też takie duże baniaki niebawem. Do zobaczyska, hej!
Take my hand and take me downtown. Take my hand and let the sun go down. Let the sun go down. Take my hand and find expression in the silent night and let the moon break in. Let the moon break in.